I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a glance at the sun. And I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come, 'cause after all, I don't care what they do, and I don't care what they know.
No siema. Jakiś czas temu kupiłem motocykl i pojawiło się na jego temat masę pytań, więc postanowiłem, że nagram materiał i przedstawię wam moją pomarańczową bestię.
Yeah, I'm just flying by, away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above.
Długo zastanawiałem się nad tym, czy w ogóle nagrywać taki materiał na YouTube, bo ostatnio dużo youtuberów zaczęło kupować motocykle. Z jednej strony to fajnie, a z drugiej strony są to niektóre osoby, które w ogóle nie mają nawet prawa jazdy na motocykl, ale fajnie, że to grono powiększa się w jakimś stopniu i mam nadzieję, że nikomu nic złego się nie stanie. Ja osobiste, osobiście, Osobiście, zdecydowanie osobiście. Ja posiadam prawo jazdy już od siedmiu lat niemalże na motocykl i zarówno na samochód, więc to nie jest tak, że wsiadam na motocykl nie mając zielonego pojęcia, o co w ogóle tutaj chodzi. Kadr mi się nie podoba, jest tutaj ciemno, szaro i ponuro, dlatego proponuję, żebyśmy zmienili ten kadr. Wtedy wam opowiem trochę więcej o Ninży, co to jest za pojemność w ogóle, jaki rok i tak dalej, i tak dalej, więc e, ubieram się i jedziemy. A i czekam na komentarze, w których napiszecie mi: nie siadaj na motocykl, bo wyłamiesz stopkę. Motocykl się rozgrzał, więc zaraz na niego wskakuję i jadę na miejscówkę, a wy możecie w tym czasie zapoznać się z grą Game of Thrones Winter is Coming. Sponsorem odcinka jest Yoozoo Games, dlatego poznajcie grę o Tron i jej bohaterów z innej perspektywy. Game of Thrones Winter is Coming to przeglądarkowa gra, w której możecie stworzyć własną historię razem z ulubionymi postaciami z serialu telewizyjnego. Dzięki wielu questom stworzonym na potrzeby gry odkryjecie nowe wątki fabularne. Jest to oficjalnie licencjonowany tytuł z uniwersum Gry o Tron. Świat został stworzony i zaprojektowany tak, aby odtworzyć geograficznie dokładną wersję Westeros.
ze wszystkimi głównymi zamkami. Do zagrania potrzebujecie jedynie przeglądarki internetowej. Co ciekawe, w grze zaimplementowano bardzo zaawansowaną grafikę trzy D. Dodatkowo możecie toczyć bitwy na dużą skalę przeciwko innym graczom w trybie P V P, ale nie tylko. Tryb sojuszy oferuje również wielkie potyczki. Założyłem nawet swój własny sojusz, więc zachęcam Was do dołączania i wspólnej walki. Link do gry znajdziecie w opisie. Dołączajcie do mnie. Do zobaczenia w grze. No i jesteśmy na miejscu, nie zwracajcie uwagi na moją fryzurę, po kasku nie wygląda ona zbyt dobrze. W przepięknej, malowniczej okolicy nad jeziorem, na którą zabrał mnie mój operator i totalnie nie wiem, co tutaj robimy, bo spójrzcie na podłoże. No, ewidentnie nie jest przystosowane do tego, żeby ninja się tutaj poruszała. Ach, szkoda gadać, słuchajcie, ale pogadamy trochę o, o ninży. Przede wszystkim, jak wy macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach, ale przede wszystkim te, które się pojawiają, to, pyta-, to pytania o to, jaka to jest pojemność. Moi drodzy, to jest sześćset. Dlaczego sześćset? Bo pewnie niektórzy się będą zastanawiać, słuchajcie. Dlatego, że nie chciałem litra, bo jest za duży i bym się na nim pewnie zabił. Na tym mogę się zabić, a co dopiero na litrze, więc postanowiłem wziąć sześćset. E, niektórzy powiedzą, no dobra, mogłeś wziąć czterysta albo dwieście pięćdziesiąt, ale nie chciałem. Chciałem sześćset i powiem wam, że trzeba mieć do tej maszyny naprawdę duży respekt. Ze względu na to, no zapierdziela to. Zapierdziela niemiłosiernie. Motocykla zacząłem szukać jakoś w kwietniu albo w marcu nawet już, nie pamiętam. Tak jakoś na początku sezonu. I w sumie do końca nie wiedziałem, jaki motocykl chcę, bo rozważałem kilka opcji, między innymi G S X R, C B R-kę tak sobie, Ninja chciałem, czyli Z X sześć R, bo to jest dokładnie Kawasaki Z X sześć R. No i chciałem w takim niestandardowym kolorze, żeby był motocykl ze względu na to, żeby się wyróżniał na drodze. A ta moja pomarańczowa bestia wyróżnia się. Po motocykl pojechałem na początku maja i pojechałem, obejrzałem. Dziękuję z góry Szymonowi, jego tacie, który pomagał mi w sprawdzeniu tego motocykla, czy jest wszystko w nim w porządku. I słuchajcie, do zrobienia generalnie tutaj było nad kolektorami coś ciekło i to było wymienione i uszczeleń-, uszczelnienie tłumika, który jest z tyłu, bo coś tam też nie grało. Reszta w porządku, no wiadomo, jakieś tam ślady używania to jest normalne, motocykl jest z dwa tysiące siódmego roku, więc swoje przeszedł, na szczęście nic z nim nie było. Mam książki, dokumentację i tak dalej. Motocykl jest z Niemiec, jakby ktoś pytał. Ja jestem pierwszym właścicielem w Polsce. Czego się nie robi w imię nagrywek.
Teraz będzie trochę na temat kombinezonu, który mam na sobie, kasku i tak dalej, ale bardzo skrótowo, bo nie chcę tutaj przedłużać, bo wiem, że to też byłoby nudne. Chciałbym tylko tyle powiedzieć, że koszt tego, co mam na sobie, to mniej więcej połowa tego, co kosztował ten motocykl, więc pamiętajcie, że jak jeździcie, bo wiem, że przez to, że oglądacie takie filmy z motocyklami i w ogóle, to jakby zarażacie się tą pasją motocyklową, to pamiętajcie też, żeby dbać o swoje zdrowie. Gdzieś widziałem kiedyś na YouTubie taki filmik, w którym ktoś pokazywał kask za czterdzieści złotych i generalnie z tym kaskiem można było zrobić tak, że jak się go tak nacisnęło bardzo, bardzo mocno, to on się łamał. Pamiętajcie, żeby nie kupować tanich kasków, bo szkoda waszego zdrowia. Zabezpieczajcie się. Warunki pogodowe, które mamy, nie są zbyt dobre, ze względu na to, że w sumie już chyba zaczyna padać, więc powoli będziemy się stąd zmywać. Ale z racji, żeby nie taszczyć tej twardej kamery, to pogadam do was tutaj trochę na GoPro i, i wyjedziemy stąd, bo widzę, że się, no, że się pogoda po prostu nam psuje. Idę po rękawice. Yy, widzimy się na zrzucie z GoPro. Dobra, generalnie, tak jak mówiłem, pogoda nie dopisuje. Mam nadzieję, że mnie w miarę dobrze słychać ze względu na to, że w sumie to jest moje testowe takie nagranie, słuchajcie. <laughs> Powiem wam tak, to jest bardzo ciekawa trasa, bo, bo zaraz zresztą zobaczycie. E, I ja mam też bardzo ciekawą sytuację ze względu na to, że raz, mam rezerwę, a dwa, kropi, więc jakby jest w miarę ślisko, jeżeli chodzi o podłoże. Nie, nie wyzywajcie mnie też o to, że, że jeżdżę po takich <laughs> wertepach ninją. Nie szanuję tego motocykla, bo to przez nich tam, o, nie wiem czy ich widać tam w lusterku, ale to ich wina, że, że tędy jadę. Ale chciałem wam powiedzieć o jednej rzeczy. O jednej fajnej rzeczy, która niektórym się może spodobać, e, innym nie, ale na pewno niektórych ucieszy. No więc moi drodzy, założyłem kanał motovlogowy. Zobaczę, jak to będzie wyglądało i czy to będzie fajny pomysł, bo yy, dużo osób pytało, czy taki kanał założę, więc stwierdziłem, że założę. Znajdziecie go w opisie i na końcu tego filmu pojawi się też w adnotacji gdzieś tam do góry, to, to możecie sobie kliknąć. No więc wchodźcie na kanał. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ej, ej, ej. Nie no, tak serio to oni prowadzą na stację benzynową. Mam nadzieję, że tego paliwka mi tu starczy, bo, no bo jest tragedia. Słuchajcie, zrobimy tak, że ja dojadę na tą stację, z nimi zatankuję. Ja pierdzielę, masakra tutaj jest po prostu tragedia. A, oni skręcili jeszcze oprócz tego. No fajnie. No dobrze, to ja sobie pojadę tutaj, tędy i dogonię ich za chwilę. Chyba uda mi się dojechać na stację, bo stacja jest tam. W sensie zaraz, zaraz dojedziemy.
Ale to będzie oznaczało, że ta pierwsza część materiału będzie dobiegała końca. I drugą część znajdziecie na tym kanale motovlogowym, także bardzo serdecznie zapraszam was do opisu. Tam znajdziecie wszystko. Także moi drodzy, to będzie już na tyle z tego materiału. Bardzo dziękuję wam za oglądanie, ale to nie koniec materiału. Tutaj zachęcam was, żebyście strzelili łapką w górę, żebyście zasubskrybowali mój kanał, jak i ten kanał motovlogowy, bo tam jest dalsza część tego materiału, który tutaj oglądacie. Także rozpoczynam tankowanie na tamtym kanale. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania.
Ale to jeszcze nie koniec materiału ze względu na to, że chciałem wam opowiedzieć o tym, jak prawie wziąłem Ninja na koło zupełnym przypadkiem i to było wczoraj, nie nagrałem tego. Przy okazji będę sobie grał w grę o Tron i mam nadzieję, że to nikomu nie będzie przeszkadzało, ponieważ chciałem wam pokazać mniej więcej, jak ten tytuł wygląda. Swoją drogą możecie pobierać grę z opisu. Słuchajcie, no więc tak, to było w ten sposób, że jechaliśmy na nagrywki, tak jak wcześniej wiecie doskonale, jechaliśmy ja, mój operator, moja dziewczyna, więc potrzebowałem go, żeby nagrać, a nagliła nas pogoda, naglił nas czas, ze względu, że wczoraj było dosyć burzowo, nieciekawie, więc stwierdziliśmy, że musimy się pospieszyć. Ale w korkach w Poznaniu staliśmy przez około, no ja wiem, godzinę, półtorej, coś takiego, także no niezbyt fajna sytuacja, no ale musieliśmy te korki niestety pokonać, bo wyjeżdżaliśmy za Poznań, dlatego potrzebowaliśmy się przemieścić. Wracając do całej sytuacji, jak wziąłem Ninja na koło. Generalnie jechaliśmy w korku, no i w pewnym momencie zauważyłem, że z trzech pasów, które szły, jak ktoś mieszka w Poznaniu, to będzie wiedział, to było koło Poznani, no to zauważyłem, że ten lewy się blokuje, więc nie ma co tam stać i po prostu zjechać na ten środkowy. Przy okazji autem, którym jechała moja dziewczyna razem z moim operatorem, przemieścimy się do przodu w ten sposób, że ja zablokuję środkowy pas, dzięki czemu oni będą mogli wjechać na ten środkowy, no i przejechać sobie dalej, zaoszczędzimy trochę czasu. Będzie fajnie. Tak też myślałem, ale nie do końca tak było, ze względu na to, że w momencie, kiedy wyjeżdżałem z tego lewego pasa, yy, stwierdziłem, że yy, zrobię to tak, że po prostu pani, która jechała tym środkowym, wyprzedzę ją delikatnie, no może trochę niedelikatnie, trochę bardziej niż delikatnie. Generalnie wyprzedziłem ją dosyć mocno, yy, ale w momencie, kiedy już zjeżdżałem na ten środkowy pas, usłyszałem, jak samochód, który znajdował się za mną, przyspiesza i praktycznie we mnie wjeżdża. Dosłownie. Tam brakowało milimetrów od tego, żebym dostał takiego strzała z boku i się położył. Powiedziałem sobie w głowie, o nie, tak być nie będzie, dogonię tą osobę, która chciała mnie przejechać. I w momencie, kiedy ruszałem, byłem na tyle zdenerwowany, że tak szybko odkręciłem manetkę i puściłem sprzęgło, że mój motocykl stwierdził, hello, czas na tylko jedną oponę, więc wyrwałem ninja pomiędzy dwoma samochodami, które znajdowały się po lewej i prawej stronie. Mówię, o kurde, coś tu się dzieje. No i dogoniłem tą babkę, pytam się, halo, przepraszam, nie wiem, nie widziała mnie pani? Dlaczego pani tak zrobiła? Co, co się w ogóle stało? A ona do mnie mówi, Halo? Tak? Mówię, no halo, nie widziała pani, że jadę, że wjechała pani we mnie prawie i rozwaliła mój motocykl. Ona, ojejku, bardzo przepraszam, bardzo przepraszam. I tak bardzo często jest, zauważyłem, że wśród ludzi panuje takie coś, że jeżeli coś zrobią i nie chcą ponosić za to jakiś tam, nie wiem, no nie nazwałbym tem, tego konsekwencjami, ale w jakimś stopniu odpowiedzialności za to, że coś mogło się stać, to oni wolą sobie po prostu udawać, że ej, przecież nic się nie stało, wszystko jest w porządku. No i tak wziąłem prawie ninja na koło. Jak na grę przeglądarkową, Gra o Tron ma bardzo, bardzo ładną grafikę i te szczegóły tutaj są mega zachowane. Na przykład spójrzcie sobie chociażby na tą wodę i odwzorowanie tego w ogóle tutaj. Naprawdę to wygląda genialnie. Także tak jak wcześniej wspominałem, założyłem sojusz, przymierze, możecie dołączać do niego, rekrutacja do przymierza trwa, także zachęcam do dołączania. Ja tu swoje oddziały buduję, tu się jeszcze chyba budują moje oddziały szkolenia. O, mógłbym przyspieszyć, ale jeszcze te dwie minuty poczekam. No, także gra w opisie, ja się z wami żegnam, zapraszam na ten kanał motovlogowy, bo tam też jest dalsza część materiału i możecie oglądać. Do zobaczyska.